Kurwa, jest! Z tyłu jest, za stacją. Gracz.
Dobra.
Leży. Koki, beptulka, ko.
Ktoś zginął w środku?
Uważaj, za stacją jest.
Kurwa.
Leży? I w środku jeszcze.
W środku to są, kurwa, moim zdaniem bossy.
Coś do mnie wali, kurwa.
Jeden się wykrwawił.
Kaw, zabiłem jednego. Jeszcze jest za murem. Minus skaw.
W, w środku jeszcze coś było, wiesz, nie?
Aha, rzucam najda do środka.
Coś umierało tam. O! Nie do mnie! Jak ja to przeżyłem?
To nie ja!